Twój komentarz do dzisiejszych wydarzeń.
Ja przede wszystkim cieszę się ze zwycięstwa, bo mamy taką filozofię w klubie, że gramy w drugim zespole bardzo młodymi chłopcami, jak, jak tu każdy widział, najstarszy chłopak miał, był z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To nam trochę na pewno przeszkadza w jakiś sposób, bo jeszcze często fizycznie, względem takim siłowym, często nie dają rady. Ale trzeba powiedzieć, że dzisiaj, że tak powiem, wznieśli się na wyżyny. Wygrali z bardzo dobrym zespołem tutaj. Myślę, że, że, że K S Z O zacznie punktować. Całe szczęście, że nie zrobiło tego dzisiaj. My się cieszymy bardzo, bo każdy punkt zdobyty, tym bardziej na wyjeździe, jest dla nas bardzo ważny, bo, bo gramy, tak jak powiedziałem, młodymi chłopcami. Chcemy ich ogrywać. My przede wszystkim mamy mm, za zadanie przygotować chłopaka do gry w pierwszym zespole, w pierwszej lidze. Także gratuluję moim chłopakom za walkę, a tu myślę, że K S Z O kiedyś zacznie, niedługo zacznie zdobywać punkty.
Trudno tak na gorąco ocenić to spotkanie. No, mam duże wątpliwości co do podyktowania pierwszego rzutu karnego, który tak naprawdę ustawił mecz. Bramki zmieniają, zmieniają oblicza meczów i to dzisiaj było widać, bo w tym momencie Korona mogła się zdecydowanie nastawić na kontry, mają szybkich zawodników. Troszeczkę wszelkie plany musieliśmy zweryfikować. Dużo sytuacji stworzyliśmy po stałych, po stałych fragmentach gry z dośrodkowań. Tutaj zabrakło nam dosłownie wepchnięcia, wepchnięcia piłki do, do bramki. Gdyby ta bramka kontaktowa, gdyby ta bramka na jeden jeden została strzelona przez nas szybciej po przerwie, myślę, że ten mecz miałby całkowicie inne oblicze. Tutaj przy drugim karnym chyba tak nie wypada za bardzo komentować pracę sędziego, tylko tak jak tutaj jeden z panów powiedział, że myśmy strzelili bramkę z karnego, no to skoro naszyła bramkę z dwóch karnych i to jest takie troszeczkę dla mnie też, uważam, nie, nie w porządku, że wszelkie takie decyzje jakieś wątpliwe były, były jasno, jasno na korzyść Korony weryfikowane. Jeżeli chodzi o drugą połowę, to uważam, że zespół podjął walkę, pokazał, że ma siły na dziewięćdziesiąt minut. Zaczęliśmy pracować troszeczkę nad przygotowaniem motorycznym. Tutaj uznaliśmy, że jeszcze tutaj można tych, z tych aspektów poprawić. Mam nadzieję, że z każdym meczem to będzie wyglądało lepiej. Szkoda tych punktów, bo wiadomo, jest to dla nas, jak, jak myślę, jak, jak, jak dla Korony, jak dla K S Z O, jest to, to, to mecz, który tak daje dodatkowy smaczek. No jednak cóż, schodzimy z boiska pokonani. Mogę tylko zawodnikom pogratulować za to, za to wkład i zaangażowanie w drugiej połowie.
Dziękuję serdecznie. Tyle Tadeusz Krawiec. Bardzo proszę, obaj szkoleniowcy do Państwa dyspozycji. Wiemy wszystko. Dziękuję serdecznie. Zapraszam na kolejne pomeczowe konferencje.